Cześć, z tej strony Marcin Połowianiuk, spidersweb.pl. Dziś mam dla Was test drukarki laserowej HP Color LaserJet Pro M277N. Jest to laserowa drukarka wielofunkcyjna, która powstała z myślą o niewielkich biurach. HP postanowiło stworzyć naprawdę niewielki w swojej klasie sprzęt, który powinien zmieścić się nawet w najmniejszej przestrzeni biurowej. Mimo niewielkich rozmiarów urządzenia, potrafi ono naprawdę sporo. Podstawowe funkcje to oczywiście drukowanie, skanowanie, kopiowanie i faksowanie. Jak na urządzenie biurowe przystało, sprzęt może działać jako drukarka sieciowa, dzięki czemu można go obsługiwać z poziomu dowolnego komputera w sieci, ale także na przykład z poziomu smartfonów. Urządzenie drukuje dzięki czterem kolorowym wkładom laserowym HP LaserJet. Każdy kolor możemy wymieniać osobno. Jeśli chodzi o obsługę, HP postarało się, by była ona tak łatwa, jak to tylko możliwe. Na obudowie znajdziemy tylko jeden przycisk, którym jest włącznik. Wszystkie funkcje i ustawienia wywołujemy na dotykowym kolorowym ekranie LCD. Dla wygody możemy go także odchylać w górę lub w dół. Obsługa poprzez dotyk w praktyce sprawdza się naprawdę dobrze. Ekran jest responsywny i generalnie zachowuje się tak, jak przystało na 2016 rok. Co ważne, menu ekranowe jest bardzo czytelne i działa bardzo płynnie. Dużą zaletą drukarki jest port USB, który mieści się tuż pod ekranem. Możemy do niego podłączyć dowolną pamięć USB. Drukarka umożliwia wygodne drukowanie dokumentów oraz zdjęć z takiego nośnika. Nic nie stoi na przeszkodzie, by na pendrive zapisywać też skany. Testowałem kilka niewielkich pamięci USB z drukarką i wszystkie działały bezbłędnie. Drukarki sieciowe niestety znane są ze swoich humorów i problemów z konfiguracją. W przypadku Color LaserJet wystarczy zainstalować pełen sterownik drukarki, by wszystko działało tak jak należy. Instalator jest jednocześnie konfiguratorem, który krok po kroku przeprowadza nas przez najważniejsze ustawienia. Dzięki temu całość konfiguracji nie powinna trwać dłużej niż kwadrans. Pełnię możliwości drukarki osiągniemy po podłączeniu jej do sieci. Można to zrobić poprzez standardowy kabel sieciowy lub poprzez łącze USB, o ile tylko router obsługuje ten typ połączenia. Urządzenie ma też wejście faksu oraz kolejne wejście na faks lub telefon. Wszystkie zaawansowane opcje konfiguracji są dostępne z poziomu przeglądarki internetowej z serwera wbudowanego w drukarkę. Znajdziemy tam rozbudowane sekcje, w których możemy zmieniać m.in. zabezpieczenia drukarki. Główną funkcją HP Color LaserJet Pro M277N jest oczywiście drukowanie, a sprzęt realizuje ją świetnie. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to ciekawie rozwiązany system podawania papieru. U dołu urządzenia znajduje się wysuwany podajnik, który mieści około 150 kartek A4. Tuż nad nim znajduje się szczelina na pojedynczy arkusz papieru. Dzięki temu nie musimy przekładać i zmieniać rodzaju papieru w głównym podajniku.
Samo drukowanie jest przede wszystkim bardzo szybkie. O ile od kliknięcia przycisku drukuj do wyjechania pierwszej kartki trzeba poczekać kilkanaście sekund, tak kolejne arkusze są zadrukowywane naprawdę błyskawicznie. Drukarka jest w stanie zadrukować do 19 stron na minutę. Jakość wydruków jest świetna, ale niczego innego nie spodziewałem się po nowoczesnej drukarce laserowej. Co więcej, równie dobrze wypadają wydruki kolorowe. Barwy są nasycone i nie widać na nich żadnych przejść tonalnych. Wszystkie wydruki są bardzo ostre, a nawet najdrobniejszy rozmiar czcionki jest idealnie czytelny. Mamy tutaj też ten charakterystyczny blask, który jest widoczny na zadrukowanych przestrzeniach. Urządzenie HP pozwala też na kopiowanie, skanowanie i faksowanie. Co ciekawe, funkcję tę możemy wykonywać na dwa sposoby. Poprzez korzystanie z szyby skanera albo poprzez specjalny, automatyczny podajnik dokumentów znajdujący się w górnej części. Obsłuży on do 50 kartek, przez co nadaje się idealnie do hurtowego skanowania i kopiowania. W przypadku kopiowania mamy dostępnych kilka standardowych opcji. Są to m.in. ustawienia jakości kopii, typu materiału, liczby kopii, koloru, poprawy jasności kolorów i kontrastu. Znacznie więcej funkcji kryje tryb skanowania. Możemy skanować materiały do sieciowej usługi HP Flow, do nośnika USB, do wybranego komputera, do folderu sieciowego, a także bezpośrednio do wiadomości e-mail. Wybierać możemy rodzaj zapisywanego pliku, czyli np. JPG lub PDF, rozdzielczość, rozmiar papieru, źródło skanowania itd. Maksymalna szybkość skanowania to 26 stron na minutę. W przypadku faksu konfiguracja odbywa się na ekranie drukarki i obejmuje kilka prostych kroków. Możemy podać kod połączeń wewnętrznych, zdefiniować, czy chcemy otrzymywać potwierdzenie faksów i przede wszystkim ustalić, czy mamy numer wydzielony specjalnie do faksu, czy też numer dotyczy zarówno faksu, jak i telefonu. Jedną z najlepszych funkcji testowanego urządzenia jest HP ePrint. Jest to specjalna usługa, która pozwala na zdalne drukowanie dokumentów i zdjęć po wysłaniu ich na adres e-mail drukarki. Maila możemy wysłać z dowolnego urządzenia, w tym np. ze smartfonu czy z tabletu. Na dodatek nie musimy znajdować się w tej samej sieci co drukarka, a więc tak naprawdę jest możliwe drukowanie z każdego miejsca na świecie. HP ePrint obsługuje większość popularnych typów plików, w tym wszystkie pliki pakietu Office. Załącznik z odpowiednim plikiem wystarczy po prostu dodać do maila, a drukarka go wydrukuje. Na urządzeniach mobilnych znajdziemy specjalne aplikacje do obsługi ePrint. A jakby tego było mało, drukarka natywnie współpracuje z AirPrint w urządzeniach Apple, a także z Android Printing. Na dodatek drukarkę można dodać do usługi Google Cloud Print. Opcji zdalnego drukowania jest naprawdę mnóstwo, ale najważniejsze, że wszystkie po prostu działają. Wszystkie te opcje są spięte zgrabną klamerką w postaci strony HP Connected. Możemy na niej przeprowadzić konfigurację usług bezprzewodowych. Na stronie jest także świetny dział HP Printables, dzięki któremu możemy wysyłać do drukarki specjalnie przygotowane materiały, takie jak na przykład kolorowanki dla dzieci, szablony wydruków, sudoku czy na przykład kalendarz Google z naniesionymi naszymi prywatnymi wydarzeniami.
Podsumowując, HP Color LaserJet Pro M277N to udany model urządzenia wielofunkcyjnego. Sprzęt jest być może troszkę za bardzo przeładowany do zastosowań domowych, ale za to powinien świetnie sprawdzić się w niewielkich biurach. Drukarka jest naprawdę niewielka, a w praktyce ani razu mnie nie zawiodła i realizowała bezbłędnie wszystko to, co obiecał producent. Za najważniejszą cechę testowanej drukarki mogę uznać brak irytacji podczas jej używania. W przypadku drukarek jest to niestety rzadkość, a więc jest to cecha na wagę złota.